Przypominam, że pojedynek będzie się odbywał w klatce rzymskiej. Myślę, że cała Polska od kilku dni sobie zadawała pytanie, jak ona wygląda. Jacek pokazuje swoją wytrzymałość, a jest duża. Jest duża, jest energia. Myślę, że będzie ciekawych kilka memów z tego, naprawdę. Dobra, dobra energia, widać. Zacznę od tego większego. No właśnie, większego, ale o ile większego, myśleliśmy, że będzie te dwadzieścia kilogramów różnicy, a tu się okazuje, że to jest raptem siedem osiemset.
Ja zrobiłem to, co miałem zrobić.
Dzisiaj Boxdel zaciera ręce, bo lubi to. Okej, zapraszam jeszcze twarzą do publiczności.
Powiem ci tylko tyle, że mój przeciwnik na pewno nie spodziewa się mojej dyspozycji aktualnej. Nie miałem jeszcze przyjemności pokazać w moich poprzednich walkach za bardzo to, co potrafię w parterze. Także teraz będzie idealna.
Brazylijskiego. Ja bym zobaczył tą skrętówkę w końcu u ciebie, gdzie być może na mistrzu zastosujesz. Jest taki plan?
Być może, być może, ale skrętówka to nie wszystko. Nie ma co się nastawiać na jedną technikę. Ale pas będzie mój na pewno.
Jak bardzo jesteś tego pewny?
No, mocno jestem pewny. Wiadomo, nigdy nie można być pewny na sto procent, ale bardzo mocno jestem pewny.
No to teraz
Oglądanie twoich walk nic ci nie da.
No, a, ogląda.
Nie da ci nic oglądanie tych walk, wiesz?
A kto powiedział ci, że oglądam?
Widzę, jak chodzisz postresowany po hotelu. Widzę. O, jak twój operator patrzył, ile ważę, jak zaglądał, wszystko widzę. Dwóch...
Skup się na walce zamiast na oglądaniu.
Skupiam się na walce. Dwóch poprzednich przeciwników też myślało, że mnie pokona. Jesteś trzecim.
Oczywiście Marcin Dubiel był tutaj wymieniany, nawet był też obiecany do końca roku, nie wyszło. Czy ewentualnie, wybiegając dalej po tym pojedynku, przyszły rok?
Eee, czy Marcin Dubiel? Nie, nie gadajmy o Marcinie Dubielu, ja patrzę na bardziej ambitnych przeciwników, a nie takich, co wymyślają kontuzję. Ja nie widziałem do dzisiaj jego
Chłopie, nie dotykaj mnie. Chłopców lubisz czy co? Po chuj mnie dotykasz.
Jutro, jutro cię rozjebię i kurwa skończę erę patostreamów.
Cię rozpierdolę, chłopie. Boxdel ma lepszą stójkę niż ty.
Zobaczysz.
No wszyscy widzieli, na tarczach. Proste.
Mhm. A ty co pokazałeś?
No ja pokazałem, jak cię składam, kurwa. Gościu wyszedł, kurwa.
No jutro, zobaczysz jutro, kurwa.
Wyszedłeś w rękawicach do M M A, to myślałem, że chciałeś M M A.
Zobaczysz jutro, kurwa. Zobaczysz jutro, kurwa.
Ty, kurwa, obsrałeś?
Zobaczysz jutro, kurwa.
No to cię złożę w tej, kurwa, w tym boksie.
Zobaczysz jutro, kurwa.
W czym chcesz, kurwa.
Chuja złożysz, kurwa.
Chłopie. <laughs> Przecież ty nic nie umiesz, kurwa.
Zobaczysz, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę, a cię wycisnę. Wycisnę cię, kurwa. Nie jak cy cy cytrynę, tylko jak wrzoda.
Cy, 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 cy. Cy, cy, cy.
Właśnie tak gadać.
Cwelu, kurwa.
Najlepiej jak siebie parodiujesz.
Przestań się jokać, cwelu.
Jak się parodiujesz, to zajebiście. I mrugasz jak pizda. No dobra, po, po chuj masz mrugać, kurwa, chłopie.
To jest, kurwa, face to face. Jutro będziemy walczyć. Upierdolę tego knura i skończę erę patostreamów Fame M M A. Rozpierdolę cię, szmato.
Krótko. Krótko.
Jaka łapa, jaka łapa, co?
No co, siedem, siedem
Większa niż, kurwa, Bestia i Radzikowski. Zobacz.
razem wzięci, tak?
Kurwa.
Marcin powtarzał, że całe środowisko sportowe jest za nim i trzyma kciuki i życzy ci przegranej. Jak to skomentujesz?
Krótko, kompleks Don Kasjo.
Kompleks Don, Don Kasjo. E, dziękuję ci bardzo, Kasjusz. I teraz zapraszam na początku, e, słuchajcie, Boxdela, który by wszedł na wagę.
sto dwadzieścia siedem, a
Waga pokazała sto dwadzieścia siedem kilogramów. E, no właśnie.
Nie wytrzymujesz presji. Nie wytrzymujesz presji, kurwa. No i co? No i co? Też cię tak umiem odepłać. Co ty, kurwa? Dostaniesz na łeb i chuj, jutro cię rozjebie, kurwa, tak jak wrzoda. Ty już jesteś spocony stojąc tu, kurwa. Wchodząc na wagę, ty się pocisz.
Spokojnie, umiem odpoczywać.
No, jak? W walce ty umiesz odpoczywać? A wchodząc na wagę się męczysz, tak?
Nie, M M A się obsrałeś.
A w, wa w walce?
M M A się obsrałeś, kurwo jebana.
M M A się obsrałem, ty się kurwa obsrałeś, chłopie.
Będziesz jebany.
Chłopie, przecież ty kurwa nic nie umiesz w M M A. Debilu jebany. No. Nawet jak dzisiaj do Goli mówiłeś, kurwa, że w M M A dobrze, że...
Aj, aj, aj. Gorąco. Zacznę w takim razie od Boxdela. Mogę cię prosić tutaj na chwilę? Michał, pozwól.
Pierwszy knockdown.
Spokojnie. Słuchajcie. Ustalmy. Jest wrzawa, jest gorąco, dymy, czyli to, co lubisz najbardziej. Ustalmy jedną rzecz. Jutro, czy Kasjusz wygrywa, czy Kasjusz przegrywa, walczy z tobą w formule pięściarskiej. Uwaga. Trzy czy dwie rundy.
Trzy rundy po dwie minuty z, dwumi, z dwuminutowymi przerwami, no bo jestem kurwa grubym koniem i potrzebuję trochę tlenu.
Powiedz mi, dlaczego tutaj wchodząc na wagę, yy, miałem wrażenie, tak jakbyś chciał przeczytać inną wagę.
No chciałem przeczytać dwa kilo więcej, bo dwa kilo mniej, bo on kurwa waży, no ciuchy ważą, nie?
Buty.
Z dwa kilo.
To jest argument, Kasjusz, dwa kilogramy. Dobra, powiedz tak, nie jesteś w przygotowaniu, nie jesteś w treningu. Bardzo żywiołowo się to wczoraj zadziało podczas y, face to face. Czy ty spodziewałeś się, że włodarze zgodzą się, czyli twoi wspólnicy, na to, żebyś zawalczył jutro? Bo miałem wrażenie, ty mówisz tak, ale poczekajmy na ich opinię.
Nie, spodziewałem się, że będzie coś takiego.
Czyli brałeś to na klatę.
No kurwa, jak ja już powiedziałem, że mogę zawalczyć, no to popłynęliśmy, nie?
To ja tylko sprostuję jedną rzecz, Kasjusz. Jeżeli bijecie się jutro w formule pięściarskiej, to czy formuła M M A wchodzi w grę w kolejnej gali?
No ja mogę go rozjebać, mówię, jak do Wojtka Goli dzisiaj tam na... Yy, na holu, w hotelu, mówił, że kurwa dobrze, że to nie M M A, bo w M M A ja nic nie umiem. No ja debil pierdoli tak specjalnie, bo wie, że jest boks i żeby po, po, pobudzić ludzi, nie? Bo to jest debil, kurwa. Ty jesteś debilem po prostu.
Mówiłeś tak?
Nie, nie, nie słyszałem, co powiedział, jeszcze raz.
Powtórz, Kasjusz.
No co będę mu powtarzał, kurwa? To usłysz, kurwa.
Podobno powiedziałeś, że nie umiesz nic w M M A.
No przecież to jest oszust, kurwa, i manipulacja już. Przecież nic nie mówiłem takiego.
A co ty, kurwa, umiesz w M M A, no?
Zobaczysz, jak zawalczymy w M M A, kurwa.
No więc właśnie, zmierzamy do brzegu. Zawalczycie w tym M M A?
Ta, możemy kolejną walkę zrobić w M M A.
Moi drodzy, oficjalnie Kasjusz potwierdza walkę kolejną swoją w M M A. Kolejną, oczywiście.
Na, na gali teraz go w boksie rozjebę, a potem jak się z-, chociaż zaprezentuje, bo jak go w pierwszej rundzie znokautuję, to to bez sensu.
Czyli pod warunkiem, że nie zno-, znokautujesz go w pierwszej rundzie. Wtedy zawalczycie w M M A, tak? Zgadzasz się?
Jak ja znokautuję go w pierwszej rundzie? Okej, okej.
Okej. To panowie, podajcie sobie dłoń. Jest umowa, stoi. Moi drodzy, sytuacja z Mateuszem jest następująca. Limit wagowy, który miał osiągnąć, to był dziewięćdziesiąt trzy kilogramy w dniu gali. Mateusz chce udowodnić, że limit wagowy wypełnił i że to nie jest powód jego, e, niewystąpienia na jutrzejszej gali, tylko faktycznie to, co ma na szyi kołnierz.
dziewięćdziesiąt trzy i pół plus minus pół kilograma, czyli
Oczywiście tolerancja, tak, y, pół kilograma.
Przed chwilą tutaj na zapleczu miała miejsce taka sytuacja. Miałem z Arkiem od słowa do słowa, Arek się na mnie rzucił, więc mam nadzieję, że tata go jutro po prostu zmiażdży i zgnoi w tej klatce.
Y, aha, czyli to, co było tutaj...
Chorego człowieka, tak, rzucił się na chorego człowieka i ochrona musiała inter- interweniować, więc będzie, będzie zmielony przez ojca jutro i przeze mnie na następnej gali.
To widziałem te dymy bokiem, nie wiedziałem kto, co, teraz już wiadomo, słuchajcie, uniwersum, e, Murańskich, jak się pojawia, to są po-, zawsze dymy. Zapraszam cię w takim razie, Mateusz, na wagę. Mateusz wniósł na wagę dziewięćdziesiąt trzy osiemset gramów. S-, y, Piotr sędzia Jarosz mówi o tym, że gdyby nie miał kołnierza i bielizny, to by było, y, w limicie. Przeciwnikiem?
Słuchaj, no mamy chyba to w rodzinie, jakby mamy, mamy to rodzinne, że lubimy oferty last minute. Tata, mój tata jest urodzonym wojownikiem, świrem i wiem, że nie daje tańculi więcej niż sześćdziesiąt sekund w tej, w tej klatce. Ta walka nie wyjdzie poza pierwszą rundę, także Betclic, pozdrawiam serdecznie. Tutaj ci, co mają wiedzieć, to wiedzą, jak to się skończy. No, no i tyle. I ja widzę się z nim na następnej gali, żeby dokończyć dzieła i wyeliminować go raz na zawsze z tutaj, z tego miejsca.